Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Ostatnio często pokazuję jakieś Wasze powtóreczki. Czasem tam starałem się wrzucić coś mojego. Tym razem też mam taką fajną walkę, którą chciałbym pokazać. Taki fajny wyciąg. Yy, troszeczkę się wzorowałem na ostatnim filmie, który tam pokazywałem Ravi, jak zrobił fajny atak. I tak sobie ostatnio myślałem, czy też nie zacząć tego wykorzystywać. No i w tej walce już takie coś wykorzystałem. Tym bardziej, że myślałem, że tą walkę przegram, więc nie miałem nic do stracenia, ale jak się okaże, zobaczycie, jak to fajnie wyszło, więc zapraszam do powtórki. No i jesteśmy już w powtórce. Jakimś rosyjskim graczem grałem. Tutaj na początku poszedł goblinami, ja przeważnie takie ataki na początku odpuszczam. Twierdzę, że nie będę tracił eliksiru, no ale troszeczkę obił mi o co wierzę. Ja tutaj, jak widzicie, Giantem poszłem, Royalem. Taka moja standardowa zagrywka właśnie. Tutaj postawił kanona i tu zrobiłem właśnie jeden z błędów. Poszedłem minerem, chciałem tego kanona zbić i tu barbarzyńcami, ale zobaczcie, co teraz się stało. Muszkieterka i tutaj Wizard się pojawił i ten Wizard po prostu z muszkieterką zniszczą od razu moich barbarzyńców. Tutaj zaraz Royal Giant zostanie już też zniszczony. Troszeczkę mu wieżę obiłem, ale zobaczcie cały atak teraz jaki pójdzie. Wizard, muszkieterka i Hog Rider. No, oczywiście ja już tutaj nie miałem za dużo do obrony. Wysłałem to, co miałem. Wieża mi zaraz padnie po prostu. No nie miał, było jak się wybronić z tego, jeszcze ognistą kulą mi przewalił. No i po tej stracie już myślałem, że po prostu nic nie zrobię. No ale po prostu nie poddaję się, nie daję wygrać na trzy zero, tylko próbuję grać dalej. Więc tutaj się już cieszył, ja też się cieszę. No co mi zostało? Dobra, i znowu zaczynam, próbuję budować akcję Royalem. Tym razem go wypuściłem blisko, żeby już od razu skrócić tą trasę. Znowu kanona postawił tutaj gobliny, jeszcze wysłałem mojego minera. Troszeczkę wieża już została znowu bita, tutaj już lecą, tutaj yy, princessa bije, ale zobaczcie, że w złym miejscu wypuścił Wizarda, obydwie wieże zniszczyły go, chociaż on zniszczył moją muszkieterkę. No i tutaj jeszcze jego muszkieterka obija. No i teraz zobaczcie, co zrobiłem. Czekam na naładowanie się eliksiru oczywiście, jak zawsze. No i markuję atak z lewej strony. Myślałem, że to coś da, ale zobaczcie, on kulą strzelił. Ale jak zobaczycie, przestrzelił tylko dwóch barbarzyńców trafił. Ale ja mówię, dobra, tą lewą stroną sobie niech idą, ja idę na tą prawą stronę i próbuję właśnie budować atak na prawą stronę. Tutaj troszeczkę muszę to wszystko porozbijać. A z lewej strony zwróćcie uwagę ciągle na lewą stronę. Barbarzyńcy obijają tą wieżę. Ja tutaj się bronię z tego całego spamu, którą wysłał jeszcze Hog Ridera. Muszę się tutaj troszeczkę napocić, ale zobaczcie, lewa wieża została obita do dwustu dziewięćdziesięciu. Mój miner prawą wieżę już zdjął.
I tu już wróciłem do walki. I to wróciłem w, w dobrym stylu. Zobaczcie, Royal Giant został już wysłany. On znowu kanona wysłał. Tego kanona miniony zdejmią. Mój Royal Giant może jeszcze oddać atak na wieżę. Tutaj princessa broni. Hog Ridera tu mam czym wybronić. No i piękny wyciąg to był, piękna akcja. Ta lewa strona została znowu zignorowana. Czasami się takie rzeczy opłaca robić. Lewą stroną puściłem, zignorował, zignorował to po prostu. Prawą stroną dalej ciągnąłem na tą wieżę. Po prostu tej lewej strony nie bronił, myślał, że nic nie wskuram. No ale jednak udało się ładnie wrócić, ładny powrót zrobić w tym, w tej walce. No i ładna wygrana była. Z tego co pamiętam, po tej walce dostałem czterdzieści trzy pucharki. No więc taka fajna waleczka w moim wykonaniu. Mi się podobało. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka lub komentarz. Do zobaczenia w następnym odcinku.